I siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w G T A pięć. W poprzednim odcinku, w poprzednim odcinku, jak dobrze pamiętacie, robiliśmy tą główną misję z kradzieżą samochodów, która była swoją drogą całkiem, całkiem fajna, bardzo mi się podobała. No a w dzisiejszym odcinku, jaki jest plan, kurde, jeszcze specjalnie zbyt planu nie mam na razie. Co tu jest? Może to mnie nie, nie, tej nieruchomości nie kupimy, bo to może kupić tylko Franklin, z tego co mi się zdaje. My możemy kupić te, co są chyba... Czekajcie, to, to, to... Tego nie możemy kupić. To... Tą wykupmy, powiedzmy. Tam sobie pojedziemy, wykupimy jakąś nieruchomość i zrobimy może tą misję S. Nie wiem, kto to jest S, już nie pamiętam tych wszystkich literek, ale obczajmy sobie. Aha, Power Street, no dobra. Dostawa nowego towaru. Strzelba szturmowa. Hm. Trzeba będzie też do Ammunition zaatakować w jakimś czasie kiedyś. Wow. Serio już mi się samochód zjebał? Pałki policyjne, to mnie tak kurde pałki policyjne interesują. Wow. Się chujowo jedzie. Zjebany, zjebany samochód. Katalog szyb i felg. Ile oni mi tutaj w ogóle wiadomości wysyłają, taki spam, że ja pierdzielę. Trochę nam się samochód zepsuł, ale tylko troszeczkę. No dawaj, Michael, jedziesz tym samochodem, jeszcze musisz trochę dojechać. Zaraz będziemy zmieniać ten samochód, więc na razie jedziemy, o ile damy radę. Kurwa, co ten samochód odpierdala. Fajna podróba Porsche, ale okej. O, lądowisko może być, całkiem może być dla mnie. Mi papu. czterysta dziewiętnaście. No dobra, kupimy. Lądowisko kupione. Wow, ale nam hajsu zniknęło, ale nic. Mamy lądowisko, to się liczy. Który to jest? To jest ten moment, motyw, nie? Tutaj możemy sobie wybrać helikoptery. No dobra, tylko nie wiem, czy mam jakiś helikopter. To jest po pierwsze.
Mogę sobie jakiś helikopter wybrać. Może byśmy sobie jakiś helikopter już kupili tak przy okazji. Podróże i transport. Elistra, Elitas Travel, Travel, kurwa, Elitas. Mm, milion, wow. Nie jest tanio na pewno. Wow, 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 fajny samochodzik. Ja będę go chciał. Pedal Metal Motorcycles. Łódki, jachty. Może byśmy jacht sobie kiedyś kupili. Weźmy w te inwestycje. Portfolio. Powiedzmy, że sprzedamy. Zysku pięćset pięćdziesiąt pięć, pięćset pięćdziesiąt dolców. No dobra. To też powiedzmy, że sprzedamy. Rynki, co tu jeszcze jest ciekawego, kurde. Pis, pis wasser. To jest piwo, tak? Gdzie jest ten Piswasser? Tu jest. Tanie jedenastoprocentowe ściemnione jasne piwo produkowane w Niemczech i świeżego moczu bawarskich dziewic. O, <laughs> siła. O, wzrost jest taki sobie, szczyt, dołek. No dobra. Ile tego kupimy? W chuj jeszcze więcej? Dobra, niech im będzie. Ammunition, ammunition, ammunition. Coś tu tak patrzę, co tu mogło być takiego. Pff, ciężko to ogarnąć wszystko, ale... Ron Oil. Ron to jest przecież ten typek taki od Trevora. Zainwestujmy w niego. Może byśmy sobie weszli na... Na co chciałem wejść. Czekajcie. Media i rozgrywka. Tu są te takie gówna. Jedzenie, nie to. Jedzenie i napoje. Pieniądze. I tutaj mamy coraz więcej tego. Bank Liberty City. Pieniądze, pieniądze się liczą. Możemy pomóc z pieniędzmi. Kurde, to w jakim banku ma ten konto? Pieniądze.
No, tu, dobra. Może w tym. O kurwa. Trochę tutaj wydaliśmy pieniędzy z naszego konta. Co jeszcze jest? A dobra, aktualizację robią. Nie L C N, mnie Bawask, Bawsak. Może w Bawsak wejdźmy. Co tu jest ciekawego, w co można było inwestować? Shark, no niech będzie. Niech stracę. Dobra. No niech będzie ten kurwa Gang, nie wiem w co w ogóle kliknąłem, ale dobra, niech będzie im. Też niech stracę. Oj kurde, dobra, nic, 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 nic. Samochodziki tam są dwa fajne, ten po prawej jest troszeczkę fajniejszy. Panie Desanta. No dobra, wiem o co chodzi, spokojnie. Następnie teraz jest, może by był plan taki, jaki byśmy mieli plan. Czekajcie, co tu jest. Są jakieś wyścigi, nie wyścigi S. E, Salomon, Solomon, czy jakoś tak. Jedziemy do niego obczaić, co to za misja. A później już, kurde, będziemy chyba... Trevorem by pasowało coś pozarabiać. To by był niegłupi pomysł, powiem wam szczerze. Trevorem jakieś wyścigi porobić, czy coś innego tego właśnie typu bardziej. Żeby hajsu troszeczkę porobić konkretnie. To byłby dobry pomysł, powiem wam szczerze. Chyba tak zrobimy w następnym odcinku. Kurwa, oni faktycznie jeździć nie umieją. Skręca, nie skręca, chuja robi, a nie.
Righteous Slaughter seven. The video game features levels like Cluttered Warehouse.
Jak sobie kupię taki samochód za sześćset osiemdziesiąt tysięcy, trzeba będzie go od razu do parkingu schować, tylko właśnie...
You've played before, including the
W ogóle nie wiem, gdzie schowałem ten samochód, który ten, wiecie, który sobie wykupiłem wcześniej.
the identical very chilling.
Za co mnie pały gonią? Ja na misję przyszedłem. Eee, ten, co sobie zostawiłem w parkingu, tylko nie wiem, który to był właśnie parking właściwie.
Wchodzimy. Do jakiegoś biurowca, nie wiem, urząd jakiś? Sąd?
Hello.
Come in, come in.
Thanks.
You must be Michael.
Yeah.
You know, I used to have three secretaries. Now I have to make my own coffee and give myself a happy ending. See, the ships are coming in. But the walls will hold us.
Nelson in Naples.
Pluto? I said Mars, you cocksucker! <laughs>
Shoulder of Orion. Two.
Devin Weston said you were a fan.
Huge fan.
Tell me, Michael, Devin Weston, did he... Does he want you to bump me off?
No, not at all. He said you were retiring, but might need some help on a movie.
Only assholes retire, Michael. Him and my son, they want to put me out to pasture so they can turn this place into condos or a...
Może film jakiś nagramy, kurwa, z nim.
But this place is a dream factory.
Well, maybe they have different dreams. Some days, I don't blame them. You know, they always say, never work children or animals.
Ktoś mi, kurwa, jakieś wiadomości pisze, nie wiem, o co w ogóle chodzi.
Well, I want to add to that list. Never work with directors or actors. This picture is gonna kill me.
All right. So what's it about?
It's perfect.
A, właśnie pada miałem, kurwa, zmienić, żebym się zaraz nie rozładował.
Meltdown. It's all being shot on green screen right out back there. We take a look at the financial crisis, and then we boil it all down into a really simplistic battle between two yuppies, with lots of training montages.
So what's the problem?
Milton McElroy. I cast him in the second lead because he's cheap. Zero talent, incidentally. Well, he's got this new agent, Rocco Pelosi.
Czemu kurwa się patrzył, jakbym miał zeza przed chwilą?
He's been hassling us about renegotiating the deal. So now he's holding up shooting until he gets paid.
That sounds problematic.
It would be if the director wanted to shoot. Anton Baudelaire. Ever heard of him? That doesn't surprise me. Now he's having a mental breakdown, pissing all over himself who knows where.
All right. Looks like you got yourself that new assistant. But no happy endings.
I love you already.
Okej, do wschodniego les, les, les.
At least some of you still got At least some of you ain't living life straight out the mail order catalog.
Les.
At least some of you still got dreams that is your own. At least some of you have kept the faith that we is something special.
Jedziemy, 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 bez opierdalania się.
Keep the faith and we'll stay in space. Uh, say that one more time with me. Keep the faith. Huh. Uh, And we'll stay in space. One more time, baby.
What is this shit?
Może byśmy sobie dach zamknęli, o ile się da w tym samochodzie.
Hey, Solomon, I'm just doing that thing.
Good, good. Now, I realized in my excitement, I forgot some details.
Yeah, it seemed obvious. You want this Pelosi guy clipped.
No, God, no. Is that an option? No, no, no. Bad idea, bad idea. No clipping anyone. Just teach him some manners. He's also in my director's ear as well, if you'd believe it. So teach this punk a lesson and bring the talent back to set. Ideally, in a more collaborative mood.
I'll see what I can do. They all gonna be at the club?
I'm told it isn't a club so much as a rat pit.
Wow!
Anton and Milton are supposed to be there, and Pelosi's on the way to pick them up. He's taking them to his lawyer to sign the contracts. So if he hears there's someone from the studio coming, he'll get him out fast.
All right. I'll go in quiet. I'll see you on the set, boss.
Jest i boss nowy. <laughs> Solomon. Musimy go w takim razie przekonać do kurwa tego, ale najlepiej ludzi przekonywuje Trevor, więc to powinna być misja kurwa dla Trevora, a nie dla Mikey'ego. Okej.
Gentlemen, how you like this space? It's gonna be an E D M paradise. There's gonna be sparklers stuck in bottles, implants, tramp stamps, all the real shit. That's Pelosi Entertainment. Now give me a minute here, just a minute. I gotta go grab something inside.
Co za pedzie w ogóle kurwa.
Johnny, we nearly got the club. We're finally a go. Now you take care of these guys. No cold feet, okay? Let's go.
Hmm, mamy się dostać, to? Może się nie zorientuję. Drabiną?
It's hard to tell with these mob guys, you know. I don't know if he actually wants to turn it into a club or, you know, burn it down, claim the insurance money. You've seen the movies, right? It's the kind of scam they run.
Ja, jak w filmie w ogóle.
Long as you're getting a paycheck every week, he...
Dobra, nikogo tu nie było. Mam pistolet z... bez tłumika.
I could have sworn I heard something. Oh, you can't be here.
Kurde, zaalarmowali go. Ajajajajajajajaj. Czyżbym kurwa wyszedł z misji? Czy ja serio kurwa kliknąłem kółko? Czy to kurwa było na serio? Nie, dobra. Ja nie dupcę, e, e, przez duże E. Jestem lekko zdołowany. Zrobimy jakąś misję od Franklina. Przypadkiem kurde nacisnąłem kółko, później przypadkiem nacisnąłem X. <laughs> Ten się cały czas w tym domu swoim smaży, ja pierdzielę. Mógłby z Chopem chociaż wyjść na, pie- na spacer kiedyś. Gdzie on siedzi? Praszing, koszulink. Jest garderoba, wardrobe. Stroje. Wow. Może tak byśmy chodzili. Do tego maski? Nie, bez przesady. <laughs> Okulary. Papież Lary. Uliczne przeciwsłoneczne. O, dobra, patrzcie kurwa na ten wygląd w ogóle Franklina teraz. Jedziemy w takim razie. Może byśmy Chopa ze sobą zabrali, o. Ale w sumie nie chcę mi się iść po niego. Chociaż nie jest tak daleko, chodź Chop. Tu chyba jest na dole. What the fuck?
All that shit? Chop, what you been eating? I gotta get a regimen for your ass. Get out of here, Chop. Back home. Come on, Chopper. Let's go.
Chodź. Wsiadaj.
Boy.
To mnie rozbija, patrzcie.
Bring 'em out.
<laughs> Wsiadł Chop i jedziemy.
This the voice of ghetto intelligence. If you got work, go to work. Don't work at your residence.
Trzeba uważać, bo ważny ładunek przewozimy, którym jest pies, Chop Chopper. Może byśmy pojechali Lester... Lamar? Lester chyba. Do Lestera. Albo Lamara. Bo dawno się z nimi nie kontaktowaliśmy w sumie. Nie było żadnej akcji z Lesterem. A jest Lamarem.
Patrzcie na ten widok. Człowiek i pies w samochodzie. Driving around Los Santos.
Never mind, fresh with wine, back in time before rappers dropping dimes, trap or die, chopping pies with cliches.
O tak, kamera filmowa, nienawidzę jej.
Anything designer, money, power, the whole enchilada.
I powiedzcie mi, jak z takiej kamery w ogóle jeździć.
They serve you to your blocker if you disrespect that blocker, blocker. Choppers on these choppers, fuck these choppers, I'm a rider like Tupac or Biggie.
Ja się pierniczę.
Carjacking, pistol packing, motherfucking choppers clapping, metal jacket, automatic magazines, head on traffic, fender smashing, windows crashing, pants sagging, fuck.
Przesrane jest tak jeździć.
Run Manhattan, all the alleys where it happened.
Czopa by mi zabili, co za chamy.
Thing designer.
Zaraz jak zabiję.
They all gonna swallow this problem, problem. Goons and the goblins, they hate a lot. Medulla oblongata.
Ktoś do budki dzwoni, odbieramy w takim razie.
Ever heard of Jackson Skinner? He's head of product development at Facade.
Man, we must read different magazines.
And the bastard made a fortune selling customer data to the highest bidder from Moscow to Tehran. He's handing it to the cyber terrorists on a fucking silver platter.
Okay, dog, chill, shit, chill. I got you, man. What's the play?
I'm reliably informed that he has a weakness for working girls. There's a regular he likes to pick up in La Puerta. You stake her out, and she should lead you to Skinner. I'll send you the location. Meanwhile, maybe I'll take another look at the fruit share price. <laughs>
All right, homie, I'll be in touch.
Hmm. Serwy prostytutka. Gdzie jest Chop?
Set my goal. You accomplish, shoot the target, shoot the target, moving targets.
Tak się drzwi zamyka w dzisiejszych czasach.
Beat the charges, do the honest.
Do La Puerty mamy jechać, tam.
Everything in your car, from talking to friends to watching a movie to turning tricks with a coworker. So why should you get out of your car to eat? At Up and Atom, we're from a time when America didn't worry about global warming, cholesterol, or who could vote. Drive into Up and Atom today. Up and Atom, food from when we were morally.
<clears throat> Dobra. Wiedziałem, że tak będzie. Uuu, murzyn, murzyn. Jest i beat. Jak on się dokładnie nazywa? Hood Gonna Love It.
Hood gonna love it. It's my man representing that black hippie, J-Rock.
Represented Grove Street, nigga.
Oh, shit.
In the G,
Nygas, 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 nygas.
Damn, that must be my...
Kurwa. Przecież tylko ją puknąłem w samochód. <laughs> Nic jej nie zrobiłem tak strasznego. No bez jaj. No teraz też nic przecież nie zrobiłem. Przypadkiem nacisnąłem tylko trigger i strzeliłem przypadkiem.
Damn, that must be my girl.
Flip flop, flip flop back through the ghettos where I bring hip hop back. Real niggas love me, they tell me keep it pushing. The only nigga speak for Wayside of Central Bookings. County jail downs up north.
Może do tego?
Said I should have it if Scarface passed the torch. That's how they feel, Jack. Look, this more than rap. This that project haircut in the corner.
O, patrzcie. Ile dziwek w ogóle. I robole. Jakiś typ, dziwka. Dziwka typ. Dziwki. Dziwka. I tam były robole.
Tenant, the air conditioner broke, but I'm cool enough to ensure you my ride is an Eskimo, huh? And I peel off in the midst of getting my thrill.
Okej, to on. Dobra. Co typ? Prawie co by mi drzwi przyczasnął. To pewnie ten typek.
You know, I don't even feel bad about it.
Okej. <laughs> Okay. Cofamy. Szybka akcja. Szybko wszystko załatwione.
Cause the hood don't love it. You ain't gotta like it, cause the hood don't love it. Watch a young nigga show his ass I'm bluffing. The homegirls tell me I'm the shit. I break them off so
Kurde, szkoda, że tak z tą misją zrobiło, wyszło, bo mi się już nie chce jej robić jeszcze raz, kurde.
what's really important is how I was raised.
Troszeczkę do dupy, ale...
Hey, man, I wiped that software for you.
Zrobię ją chyba w następnym odcinku, tak mi się zdaje.
Ah, excellent news. I'll speak to you soon.
Dollars and funds down in the old
Okej. Grzeszna miłość, sto procent.
the tribulations that we go through. Put your ears to the speakers, I'ma show you. I paint a picture so perfect. Hit my city.
Chociaż w następnym odcinku chciałem się Trevorem zająć, po, pozarabiać tam mu troszeczkę kasy. To zobaczymy, jak to dokładnie będzie. Ale nic, ja się z wami w tym momencie żegnam w takim razie i widzimy się w następnym odcinku. Także cześć wam wszystkim.